Zapoznać się z dokonaniami współczesnych wojowników i ludzi honoru. Teraz przeniesiemy się 600 lat wstecz do czasów, gdy nad polami bitew górowały sztandary, majestatyczne zamki pilnowały granic naszego państwa, a szczęk oręża niósł się poprzez pola. Do czasów, gdy to siła i honor były najważniejsze, a biały orzeł Jagiellonów wzbudzał trwogę w sercach wrogów. Zobaczycie Państwo prawdziwą walkę dwóch najbardziej utytułowanych polskich zawodników sportowych walk rycerskich. Obaj mimo 30-kilogramowych zbroi popiszą się kunsztem szermierczym, siłą i umiejętnościami zapaśniczymi. W ich dłoniach zobaczycie wiernie odtworzone, choć zatępione bronie średniowieczne. Walkę wygrywa ten zawodnik, który więcej razy mocno trafi przeciwnika bronią lub rantem tarczy. Każdy z tych ciosów potrafi wytrącić z równowagi, oszołomić lub powalić nawet wielkiego wojownika. Pamiętajmy, że na polu walki najważniejsza jest skuteczność i dlatego dopuszcza się kopnięcia, obalenia zapaśnicze i uderzenia pięścią, które nie dają punktów, jednak stanowią doskonały sposób otwarcia przeciwnika na serię miażdżących ciosów i zaznaczenie swojej dominacji na polu walki. Miejmy też na uwadze, że każda walka może się skończyć, nim upłynie jej przewidziany czas. Często jeden potężny cios zadany w nieosłonięte miejsce eliminuje zawodnika, dając chwalebne zwycięstwo. Rycerze stoczą 3 rundy walki w 3 kombinacjach broni. Technika i strategia walki będą zupełnie inne. W pierwszej rundzie rycerze zmierzą się na miecze i puklerze. Puklerz to taka mała tarcza. W tej walce kluczowa będzie praca bronią i wyprowadzanie szybkich kombinacji zakończonych wycofaniem się przed odpowiedzią przeciwnika. W drugiej rundzie zawodnicy odrzucą małe puklerze i na lewą rękę założą ciężkie tarcze bohurtowe. Tarcze, które stanowią tak wielką siłę, że częstokroć trafienie nimi jest znacznie groźniejsze niż celne trafienie bronią. Trzecia runda nawiązywać będzie bezpośrednio do dzisiejszych nagród. W dłoniach zawodników pojawią się duże tarcze i buzdygany, broń, której pojedyncze uderzenie potrafi skruszyć zbroję, zmiażdżyć obojczyk lub ogłuszyć na tyle, że zawodnik osunie się nieprzytomny na ziemię. To właśnie sprawi, że obaj wojownicy będą liczyć na ten jeden, jedyny celny i mocny cios, który może przynieść upragnione zwycięstwo. Każda runda trwać będzie 2 minuty i rozdzielona będzie minutową przerwą, w trakcie której zawodnicy zmienią broń i złapią chwilę oddechu. Jeżeli walka nie skończy się przed czasem, to zwycięzca zostanie wyłoniony przez sędziego. Zapraszamy do wejścia w pole sędziego Bartosza Wysoczańskiego. Proszę o brawa.
Teraz przejdźmy do głównej atrakcji. W dzisiejszej walce zmierzą się dwaj rodzeni bracia. Najbardziej utytułowani polscy zawodnicy. Obaj posiadający stalową kondycję, ale ze względu na warunki fizyczne o zupełnie odmiennych stylach walki. Pierwszym wojownikiem jest mierzący 180 cm wzrostu i ważący 80 kg. Jeden z najbardziej utytułowanych współczesnych fechmistrzów, specjalista walk pojedynkowych, reprezentant Polski w walkach 1 na 1 na Mistrzostwach Świata, zwycięzca 11 walk profesjonalnych i trzykrotny mistrz Polski rankingu rycerskiego. Na co dzień instruktor walk rycerskich i założyciel jedynej profesjonalnej szkoły rycerskiej w Polsce, gdzie prowadzi rozbudowany projekt przekazywania tradycji rycerskich i propagowania sportu rycerskiego wśród dzieci, młodzieży i dorosłych. Gorące oklaski dla Roberta Szateckiego! Drugim wojownikiem jest mierzący 196 cm wzrostu i ważący 100 kg. Najbardziej utytułowany zawodnik profesjonalnych walk rycerskich w Polsce. Zwycięzca 13 walk profesjonalnych, z tego 7 przed upłynięciem regulaminowego czasu. Jedyny zawodnik ze świata zachodniego, który pokonał wszystkich swoich rosyjskich przeciwników w profesjonalnych walkach rycerskich. Kapitan i selekcjoner rycerskiej kadry Polski. Przywitajmy gromkimi oklaskami Krzysztofa Szateckiego! Szanowni Państwo, sędzia sprawdza zabezpieczenie zawodników. To będzie niesamowite i magiczne widowisko. Zawodnicy gotowi?
Pierwsza runda, miecz i puklerz, walka! Niesamowite kombinacje ciosów. Zawodnicy wyczuwają przeciwnika. Tylko czyste trafienia ostrzem miecza liczą się jako punkt. Bardzo piękny cios Roberta. Tarcz wesołych wrzaski. Jak Państwo widzą, odpadł naramiennik. To jednak nie sprawia, że zawodnicy przerwali walkę. Jak Państwo widzą, używane są też techniki kopnięcia. Krzysztof stara się zaznaczyć swoją przewagą fizyczną, dominację na polu walki. Każde z tych uderzeń celnie wyprowadzone ostrą bronią mogłoby spowodować bardzo poważne obrażenia lub nawet zabić przeciwnika. Dziękujemy bardzo za pierwszą rundę. Zawodnicy przygotują się teraz do rundy drugiej.